Andrzej Świerczewski, przyjechałem z Siedlec. Pierwszy raz jestem tu i jestem pod wrażeniem ogromności tej świątyni. Bardzo duże wrażenie dla mnie robi i znaczy, jak powiedzieć, nie to, że polecam innym, niech każdy spróbuje według swoich potrzeb. Dziękuję bardzo.
Świetnie. A czemu akurat dzisiaj tutaj pan przyjechał?
Dzisiaj po prostu z wycieczką zwiedzaliśmy Powsin, Łazienki mamy zwiedzać inne, Warszawę po prostu, która jest blisko Siedlec i po prostu między innymi Świątynię Opatrzności Bożej.
I co się panu tutaj najbardziej podobało?
Znaczy,
Bo słyszałem, że państwo mają też w Siedlcach w małej skali.
to znaczy, to wprowadzona pana, nie, mamy w Mokobodach, jak powiedzieć, Świątynię Opatrzności Bożej, która nie udało się zrealizować w Warszawie półtora wieku temu, więc zbudowano w Mokobodach, w naszej okolicy. Więc, jak powiedzieć, jeszcze wasza ta świątynia warszawska jest tak piękna jak nasza. Mimo że, mimo małości tego obiektu naszego. No.
To jest świetnie. A jeszcze jakby chciał pan coś podziękować już w takim razie komukolwiek na przykład?
Znaczy podziękować chciałem ludziom, z którymi jadę. Po prostu, bo to jest obecność innych ludzi wśród nas jest bardzo ważna. No i ludziom, którzy po prostu spotykam tutaj na swojej drodze. No, dziękuję, Bóg zapłać.